Ja se resetuję.
Czekaj, ja sobie wejdę na YouTube'a.
Kanał. Tak. Zaplanowany na trzynasta trzydzieści pięć. Okej, jest. Jest live'aj. Uhu. Dobra, mamy live'a. Dobra, jest druga część live'a.
trzydzieści dwa suby.
No. Git jest majonez.
Wow.
Dobra. Mm. Co? No to następne dwie godziny.
Aha.
Okej. Okay. Kacper. No. <laughs> No. Co ty masz z tym no?
No kurde. <laughs> No kurde, no tak, tak. Po prostu, wiesz?
No.
Jaki masz level? Bo wiem, że w Fortnite jest level i mój kolega ma Fortnite, ale na komputerze i ma pięćdziesiąty jakiś
Dziesiąty, po, dziesiąty. Ale level konta czy poziom? Bo y, dziesiąty, no to dziesiąty, a level konta mam...
poziom.
Nie, profil. Level konta mam dwieście sześćdziesiąt siódmy.
Mhm.
Dobra, mm, zaprosiłem Kacperskiego, więc czekaj. Na Messengera wejdę i spróbuję go zaprosić. No, w, w, o Jezus, nie.
Druga część live'a.
No.
Na tamtego usunęłeś?
Nie, jest nadal.
Ale mi, mi nie pokazuje.
Tak? Nie wiem. Ja jestem na kanale i ja mam.
Hmm. Nowa seria, budowanko.
Zapraszam. No, już jej nie ma.
Nowa seria, Minecraft.
<laughs>
Aha. Dwa odcinki, no, co?
A ja dużo osób subskrybuję.
No. Jesteś?
Ojej. Jestem, jestem, tylko ten mój kolega nie chce dołączać. Nie wiem czemu.
Może mówi, że nie ma live'a, o co chodzi?
Czekaj, spróbuję zadzwonić do niego przez Messengera.
Mhm.
O, okej. Halo? Okej.
Halo? Czek. Halo? Hmm, halo? Kurczę, czemu nie mogę rozmawiać? Halo, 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 halo. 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 Ej, live jest? Jest, tak? Halo?
Jest live? Nie wiem. Jest chyba.
No, dobrze, że jest. Halo! Nie! O co chodzi? Za dużo rozmów i impreza. Ha! No tak, nie mogę rozmawiać, jak jestem na imprezie. Ej, chyba musimy skończyć imprezę, wiesz?
A czemu?
No bo nie mogę rozmawiać z kolegą, jak jestem na imprezie. To...
Aha.
To kończę imprezę. No. To ten. Jak skończę grać, to nie wiem. Ach, dobra, to po prostu cześć. Cześć. Dobra. Widzimy się już. Aha, nadal cię słyszę, iks de. Dobra. Live'a i, live'a i powinien być. Jest. Druga część live'a.
Halo?
Halo, halo, halo. Witam.
Halo? Witam.
Halo. Witam, witam. Ojej. Ale dawno z tobą nie grałem, wiesz?
A ja z tobą.
Ale masz inny głos.
Ja w ogóle dawno...
Ojej.
Da, dawno Fortnite'a nie grałem.
Ale masz taki, wiesz, poważniejszy głos. Bo ostatni raz jak graliśmy, to ty miałeś bardziej dziecięcy.
No na pewno.
<laughs> Przekształcało ci głos, a teraz to masz taki bardziej poważny.
No.
Chyba że masz taki.
No na pewno.
To choć przyjemny może.
A spoko.
<sighs> Ach, jak było w Chorwacji.
A fajnie.
Jak coś, to jesteś na żywo, wiesz?
Ja wiem, ja wszystko wiem i nie trzeba nic mówić.
Przełączałem się z Minecrafta na Fortnite i zerwało mi live'a i teraz mam drugiego live'a, który się nazywa druga część live'a. No wiesz, tak wiesz, no. <laughs> iks de.
No wiem, wiem.
No, dobra. A ty czemu już nie nagrywasz?
Nie wiem.
Ja lecę na ten. Oj.
Spoko. Jezus Maria, jeszcze muszę dobiec. Ej, masz tam trzech gości.
Tak?
Dobra.
Biją mnie! O, mam pompa.
D. Eee! Gościu ma dwadzieścia H P.
Tak? Kurde.
Ma akacz.
A na dole jest?
No.
O, teraz dostaję od jakiegoś drugiego gościa z shotguna.
Leży?
Uważaj granaty.
Kur... Ej, strzeliłem do niego! Kliknąłem R dwa i nie dostał.
Spoko.
Strzału mi nie wystrzeliło, kurde. A i wyciszę telefon.
Muszę wejść do ciebie na live'a.
Co?
Muszę wejść do ciebie na live'a, bo chcę wiedzieć, co jest pięć.
Co jest pięć?
Wiesz, co mam. No dobra.
Nie wiem. <laughs>
Spoko.
Nie wiem.
Dobra.
Jest duże opóźnienie. Ja sobie wejdę na live'a, żeby wyciszę telefon. Tylko sobie zostawię dzwonienie. O, wejdę sobie na live'a i czat. Dobra. I git. Dobra. O, widzę. Nie masz karneciku? To skąd taki skin? Kiedy taki skin był?
No z tamtego karnetu.
Taki skin był w tamtym karnecie?
No za sto fortbite'ów.
Aha, to nie wiedziałem. Ja to, ja, ja to mam tylko takiego skina.
Ale dzisiaj chyba sobie kupię ten starter pack.
Ja to tylko takiego skina mam. I taki taniec. O.
Czemu grasz bambolem w ogóle?
No bo tylko takiego skina mam.
Ta, aha.
No. Jesteś? Siema, Adrian Szewczyk, witam. Fajnie, że jesteś. No ale chyba zaraz uciekniesz, no bo ty za bardzo Fortnite'a nie lubisz. Ale fajnie, bo dzisiaj wbiłem trzech nowych widzów, czaisz no. Miałem dw- trzech nowych widzów, a cztery subskrypcje, nie wiem w jaki sposób. Ej. Kacperski. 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 Halo? Halo?
O, dobra, bo mnie przyłączyło.
Aha. Y, dawaj teraz <laughs> może do zalew. Ej, a w ogóle zapomniałem, co mam powiedzieć. X D.
A, tak też się zdarza.
Jakby, jak byliśmy ciągle na tym startowej mapie, to ciągle e, halo, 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 bo chciałem coś powiedzieć, a teraz zapomniałem.
Aha. Znaczy nie, bo mnie ogólnie przyłączyło na drugie wejście głosowe w grze.
A, aha, okej.
Nie wiem czemu, ale włączyłem.
Dobra. Ja lecę tutaj. Jeśli nikt nie będzie przede mną.
Poczekaj chwilę. Ja sobie polecę tutaj, ale poczekaj. Ja tu zaraz tam wrócę. Poczekaj.
O nie, tu jest dużo typów. Dużo typów! Aż za dużo. Lecę na pompa. Pompiksona? Nie, to jest akac. Lecę na Aciksona. Jak coś mam akacza i pompę.
Jestem.
Nawet git.
Spoko. Też mam akacza. Chodź do mnie, bo ja mam flaszki.
Chodź do typa! Tam jest typ. Typ tam jest. Chodź, chodź, chodź. Au. O, mam dwóch typów. Tutaj na górze też jest.
Chodź, mam flaszki.
No nie. Nie lecz mnie. Dziwne. Przypomniało mi się już.
A, dobra, no to dawaj.
Dobrze. Opuścił, bardzo dobrze. Jakość połączenia internetowego nie jest obecnie wystarczająca do transmitowania.
Ej, w ogóle Dawid.
A mam nadal live'a? Dobra, to, to będzie koniec live'a. Yy, to wszystkim na razie i poczekajcie. Zobaczę, ile live trwał, żeby wiedzieć, ile muszę jeszcze dograć live'a. Live trwał dziesięć minut, to do nagrania mam jeszcze godzinę dziesięć minut live'a. Odrobimy to kiedy indziej. Nara. Tak? No to nagrywamy dalej. Ja muszę ten, bo mia ja miałem zrobione, że jak e, nabije, dobiłem, bo miałem już tam, no nie wiem, z parę minut live'a i miałem, że jak e, ten... <sighs> Godzina jest czternasta pięćdziesiąt. To idealnie na piętnastą się wyrobię. Będzie git. Dobra.
Halo?
Halo, halo?
Znowu mnie przerzuciło.
Tak.
No.
Mhm. Okej. No i wiesz co? Wyliczyłem... O Jezu, ale mi laguje. Wyliczyłem, że jak będę nagrywał to godzinę dziesięć jeszcze, to idealnie na piętnastą się wyrobię. Chodź na Tilted.
Spoko. A co masz na, o piętnastej?
Obiad.
Trening? A, obiad.
Już nie chodzę do Widzewa.
A, spoko.
Chodzę do innego klubu.
Jakiego?
Nie mogę powiedzieć. Prawa autorskie mi dadzą. <laughs> Nie no, żartuję. Do L Z S Justynów.
Ej. Co?
No. L Z S Justynów. Tam, gdzie kiedyś chodziłem.
Ej. A, powróciłeś.
Patrz, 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 patrz. No nie, zabrał mi. Biorę granat. O, ale mam lagi. Nie, nie, nie. Te lagi są za słabe. O nie, typo w domku.
Kurde, pompę ma.
Ej! Ale miałem laga. To jest niesprawiedliwe.
Ze sztucera gościa ciężko było trafić.
Ja miałem laga. Smuteczek.
A.
Dawaj na ten, rozgrzać się na kreatywny. Albo na plac zabaw. Dawaj na plac może. To dawaj na, może na plac. Fajnie jest na placu zabaw.
Okej.
Tylko że daj, żeby itemy nie wypadały i to chyba tyle będzie. I żebyśmy, no, itemy.
Ty jesteś dowódcą.
Aha, ja, okej. Myślałem, że ty. Mm. Nie? I tak. Osłony?
No, stówę daj.
Nie, połowę dam.
Nie no, daj stówę.
No dobra. Upuść przedmioty po zlikwidowaniu wyłącz.
Nie.
No wyłącz.
Czemu cały czas grać bombolem? Weź sobie zmień skina.
A i będziemy sobie, że nawet jak nie będziemy razem w drużynie, to będą y, te y, im, y, nazwy. Bo żeby nie było kampienia.
No dobra.
I powalanie...
Ja tam nie lubię kampienia.
Powalanie? Domyślne. Nie wiem. W sumie.
Ej, w ogóle Dawid cały czas jest online. Pisze, spocony pingwin.
Spocony pingwin? Dawid? Przecież on się nazywał mister Stachu.
No, cały czas się zmienia.
On się mys...
U ciebie?
No, on się u mnie mister Stachu nazywa.
U mnie spocony pingwin.
Tak?
On cały czas zmienia te nazwy. Wcześniej było bam bombiki do lobby, co nie? A y,
Aha, no, spocony pingwin już się nazywa. <laughs>
no, jak mia miał ten bambik do lobby, co nie? A ja byłem na takie, takiego youtubera też, co nie? Na live'ie. I on wszedł do lobby, a ja takie, o, widzę, że masz podobny głos do mojego kolegi, co nie? A ja, a on takie, nie, ja nie mam. Ja już wiedziałem, że to Dawid, a on takie, a to Wy... Masz taki sam głos jak mój kolega Dawid. Hmm. Hmm, pewnie to Dawid. On. No co ty? Próbował mnie...
Porobić. Ojej. Takie długie te wakacje, że ja już zapomniałem, jak się mnoży, wiesz?
Jeszcze z tymi...
I dzieli. Ach.
A mi się nie chce iść do szkoły. Ej, nie w tą stronę biegniesz, mordo.
A, okej. Gdzie lecimy?
E, dawaj na przyjemnym. Na przyjemnym jest najwięcej ludzi.
No spoko. No okej.
Spoko.
Ale lagi.
To ja zmienię drużynę.
A ja mam jeszcze długo przenoszenie się na wyspę. O nie, czemu ja mam lagi? Halo. Dobra, kończę tego live'a chyba. Dobra, kończę live'a. Wszystkim na razie i dokończymy live'a kiedy indziej.